Poranek to taki moment w ciągu dnia, w którym to planujesz, w którym nabierasz sił. Poranek z czasem seniora ma na celu pobudzić, zmotywować i zainspirować Cię do działania. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i będę Ci towarzyszyć w każdym z tych poranków. Zatem zachęcam do oglądania. Już teraz proszę Cię także o subskrypcję, o wciśnięcie na dzwoneczek, a będziesz na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się na moim kanale. Zaczynamy! Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym kolejnym poranku i o poranku z czasem seniora. Słuchajcie, dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o pewnych dwóch słowach, które ostatnio usłyszałam, które bardzo mnie jakoś tak zaskoczyły, które spowodowały, że zaczęłam o tym myśleć. Te dwa słowa naprawdę spowodowały moje dłuższe przemyślenia i mam nadzieję, że także w Tobie spowodują one to samo. Nie tak dawno byłam na jakichś warsztatach, które były mi bardzo potrzebne, które były bardzo wartościowe. I jeden z uczestników podczas któregoś z ćwiczeń właśnie powiedział, że mama to jest taki sufler życiowy. Wiecie, jakoś tak się nad tym zatrzymałam, że nie mogłam iść dalej nawet w tych swoich jakichś przemyśleniach i w tym swoim właśnie przeżywaniu i przechodzeniu przez ćwiczenie, bo to mnie bardzo zaskoczyło. Właśnie mama to jest sufler życiowy. Co to znaczy? Sufler, wiecie, w teatrze, kiedy aktor nie pamięta swojej kwestii, zapomniało mu się jakieś słówko, sufler podpowiada mu słowo, które aktor zapomniał i wtedy prawdopodobieństwo tego, że dalej będzie pamiętał swoją część roli, jest wysokie. Sufler może podpowiedzieć nie tylko słowo, może podpowiedzieć całe zdanie, może podpowiedzieć, co teraz należy zrobić, w którą stronę iść, jak się zachować i tak dalej, i tak dalej. Jest niewidoczny, ale dla publiczności, widoczny jest oczywiście dla aktora, natomiast właśnie jest taką pomocą, taką osobą wspierającą w sytuacji trudnej. Kiedy zaczęłam się nad tym zastanawiać, stwierdziłam, że Naprawdę tak jest, że nasze mamy są naszymi suflerami życiowymi, ale co więcej, każdy z nas, niezależnie od tego, czy jest mamą, czy nim nie jest, niezależnie od tego, czy jest tatą, czy dziadkiem, czy też nim nie jest, może być takim suflerem życiowym dla drugiej osoby. Pomyślmy, czy my jesteśmy takimi suflerami, czy raczej jesteśmy tymi osobami, które komuś się powinie noga, a my za wszelką cenę nie chcemy powiedzieć, jak tam dalej była, jaka dalej była kwestia. Czy raczej szukamy rozwiązań, poszukujemy pomocy, szukamy pomocy dla drugiej osoby, czy też jesteśmy tymi, którzy właśnie nie chcą podpowiedzieć, właśnie nie chcą, w tej sytuacji akurat ci nie pomogę. No jak to jest z nami? Bardzo Was do tego zachęcam, żeby sobie pomyśleć, czy jesteśmy takimi suflerami życiowymi, a jeśli tak, to dla kogo? Czy są wśród nas osoby, które mogłyby nas tak nazwać? Wiesz, Krysia, jesteś moim suflerem życiowym. Wiesz, Tereska, jesteś moim suflerem życiowym. Aniu, jesteś moim suflerem życiowym, czyli jesteś moją pomocą, moją opoką, moją twierdzą, osobą, do której mogę się zgłosić, która może nie jest widoczna dla nikogo na zewnątrz, ale na którą mogę liczyć zawsze i wszędzie. Jesteś przy mnie zawsze i wszędzie. Dzisiaj zastanówmy się, czy jesteśmy takimi suflerami dla kogoś i czy mamy takich suflerów w swoim życiu. Ja widzę kilku, co najmniej w moim życiu i chyba dzisiaj muszę za to podziękować. A jeżeli nie będą wiedzieć, co oznacza sufler życiowy, to będę musiała ich zachęcić do tego, żeby obejrzeli ten poranek z czasem seniora, to się wtedy dowiedzą. I tak chyba zrobię. Życzę Wam dobrego dnia, pełnego radości i pełnego takiego ucieszenia się z tego, że mamy wokół siebie naprawdę dobrych ludzi. Na pewno jednego dobrego człowieka jesteśmy w stanie znaleźć. Także ucieszmy się chociażby z tego jednego, jedynego człowieka, którego mamy w swoim życiu. Pozdrawiam serdecznie. Małgorzata Kospin. Pa, pa.